Witamy was ponownie, tym razem w grze Might and Magic Duel, Duel of Champions. I gramy w multiplayer practice game, czyli trening, yy, ponieważ yy, tylko w ten sposób możemy grać, w ten sposób, że ja będę grał z Jazgotem, a nie chcemy uniknąć jakichś tam, nie, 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 nie wiem, niedomówień, czy przykrych starć, gorszych czy lepszych. Nie, nie, lepszych, chcę, nie chcę uniknąć, ale tych gorszych tak. Zacznijmy grę już. Strasznie dużo do wytłumaczenia tak naprawdę. Jest to gra karciana. Niezłe mi się karty trafiły, przyznam. Z tej strony jestem ja, gram y, talią Inferna. On, Jazzzgod gra talią Necropolis. I on ma innego bohatera, to nie jest podstawowy bohater, ja mam nadal, nadal podstawowego. Mam tutaj współczynniki z siły, tutaj jest magii, tutaj jest Destiny, czyli przeznaczenia. Na tyle mam dobrze, że zaczynam jako drugi. Lubię zaczynać jako drugi. Widzicie, mam niskie karty, każda kosztuje jeden punkt akcji. Wymaga jeden punkt siły, więc możemy je wystawić od razu. Jak mam dwa punkty, to wystawiłem po jednej. Są, w tej grze występuje kilka rodzajów kart. Karty stworzeń, właśnie tak jak te. Karty magii, tak jak te. I karty y, łuty szczęścia. To te trzy mamy, w, na, mamy na ręce. Za to, y, tu, za to tutaj mamy karty y, wydarzeń, które może, z których może korzystać i gracz jeden, i drugi. Zaatakujemy bohatera z tej strony. Powiększymy sobie magię. I akurat <clears throat> starczy nam na taki manewr. Widzicie, jest to istota bezcielesna, czyli obrażenia, jakie to stworzenie otrzyma w walce, są, są redukowane te obrażenia o połowę. Jak widzicie, teraz będę miał zredukowane o połowę w dół, czyli jeden, jednak nie bójcie się.
O ty suko.
Dokładnie. I potem Cerber ma niewrażliwość na odwet, czyli to jest odwet, to jest atak, to są obrażenia odwetowe, a to jest życie. I właśnie y, uderzyłem tak, że y, o połowę i zaokrąglając w dół daje jeden, ponieważ ta karta daje y, plus dwa do obrażeń oraz plus dwa do odwetu, jednak y, trwa tylko do następnej tury, więc y, nie wiem, czy dobrze jej użyłem, mogłem w sumie podtrzymać atak, zobaczymy, jak to dalej będzie. Mam nadzieję, te dwie karty cieszę się, że dostałem bardzo, jednak teraz tak nie będę mógł za bardzo ich używać. Spróbuję teraz. Zobaczymy, jaka karta mi wyjdzie na rękę. Zobaczymy tak. Jak mówiłem, te właśnie wydarzenie można używać, są, można być używane przez tego gracza i przez tego gracza. Użył na mnie y, zaklęcia, które sprawia, że po uderzeniu ginie, zginie mi ta postać. Tego nie ma sensu na razie. Hmm. Co dostałem? Aha, bardzo dobra postać. Mhm, dobre stworzenie.
No dobrze, że nie mówisz.
Czego? <laughs> Na razie jednak wolę postawić na wystawienie stworzenia. Tak się zastanawiam. Chyba głupotę strzeliłem teraz tak naprawdę. Ale niech będzie.
A, swoją drogą, y, ja y, zmontuję ten filmik, żeby w tle leciała jakaś ciekawsza muzyka, ponieważ tu mam wyłączone dźwięki i tak dalej. Wolałem, nie pod, tak nie, jakoś, wolę się zawsze skupić, zawsze włączam sobie po pierwsze swoją muzykę. Mm, infekcja plus dwa, to jest straszne. Dobra. W sumie muszę nadal inwestować tutaj. Mhm. Zrobimy chyba taki manewr. Dokładnie. Wiecie co? Pozbądźmy się jego. Na rzecz tego jednego punktu. Karty wydarzeń. No, karty wydarzeń mogą sprawić coś takiego, że zwiększa atak następnej wystawionej przez ciebie jednostki o jeden. Ale kosztuje trzy punkty, więc jest tak na początkowe tury bardzo drogą kartą. Tu są rzędy, a tu są szeregi, jeśli dobrze, jeśli dobrze kojarzę. Wolę mówić kolumny i szeregi, szczerze mówiąc. Stworzenia są specyficzne, na przykład akurat tą, można, tę Lilim można wystawić tylko i wyłącznie w tym rzędzie yy, dla jednostek atakujących z tyłu, strzelców, czyli. To są jednostki atakujące wręcz, które można stawiać tylko w pierwszym rzędzie. Są też oczywiście jednostki takie jak yy, na przykład gryf, które o, które może atakować, yy, który może stać w pierwszym i w tylnym rzędzie. Mhm. Mam nadzieję, że teraz trafi mi się jedna ciekawa karta na ręku. Nope. <laughs> um, w sumie zrobimy takie coś. Ta karta oczywiście dodaje nam cztery punkty, kosztuje trzy, czyli dostaniemy plus jeden punkt. Oj. Mm, zrobimy chyba taki manewr. Czy to jest stałe zaklęcie, to co użył? Efekt stały, kurde. <laughs> Śmieję się tutaj jazzzgod. Jednak na początku zaatakujmy. Dobra. Okej. Okay. Hmm. Dobrze, wystawiliśmy tak karty. Te stworzenie nam na uwadze, że ma szeroki atak, niewrażliwość na odwet. Te dwie karty to są tak naprawdę nie. <laughs> Dobra, jazzzgota tura, zobaczymy, jak sobie poradzi. Ja mam nick Halawander, to ja takiego, tego głównie niku używam do większości. Czego użył? Co zrobiłeś? Nie! <laughs> Nie zdarzę tego czaru, ten czar. Efekt stały, gdy zaczarowane stworzenie otrzymuje obrażenia, zostaje zniszczone. To jest tak... Nie lubię tego. <laughs> Nie lubię tego, tak nie lubię tego czaru.
Mhm. Ten czar to znowu po wykonaniu jakiegoś ruchu otrzyma obrażenia. Zaatakujmy. Zwiększmy sobie tutaj. Hmm. Tak się zastanawiam. Bezpiecznie chyba będzie jednak wystawić obstawę. Chyba tak. Hmm. Warto, warto. Czym bliżej się zbliżamy do pokonania Jazzzgota, tym bardziej jesteśmy większe kroki robimy. Tę kartę przyznam, że musiałem zdobyć yy, strasznie trudno. To ma wybuch ognia, gdy stworzenie umiera, zadaje obrażenie wszystkim w tym szeregu, czyli wszystkim na tym szeregu. Yy, strasznie trudno go dostać, ponieważ yy, jest tutaj takie zakładka, jak się nie walczy oczywiście, w menu, zakładka otchłań się nazywa? Jeśli dobrze pamiętam, tam można sprzedawać swoje karty w ten sposób, że mm, zwyczajnie da dajesz karty swoje i dostajesz za to pieniądze, ale też jest, pokazuje, jest karta tam, która, którą można wygrać. Pokazuje się karta i zależy od ilości kart, jakie dasz i ich wartości, czy ją dostaniesz. Czy ją y, wykupisz. O tak. To jest bardzo y, ciekawym pomysłem. Większość kart niestety jest kiepskich i w ogóle trzeba też mieć na uwadze, czy twój bohater może używać danej karty, bo jak widzicie, tutaj mogę sobie używać kart oczywiście Inferno, ognia, a tego nie wiem, co to jest. Dlaczego, co to za znaczek jest?
Hmm?
Ten tutaj, spójrz tutaj. Co to jest za znaczek?
Wiatr chyba.
To nie jest wiatr, nie wiem, nie wiem, co to jest za znaczek.
Nie.
To, to jest, nie, to nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia w sumie.
Wiatr kurwa nie.
Hmm, ciekawe, jak tutaj się obstawił.
Może dostaniesz ogólne czary.
Okej, ciekawe karty mi wyszły na rękę. Hmm, zastanawiam się nad jednym takim mykiem.
Może to tak bardziej nie wiem. Wydarzenie plus jeden do ataku.
W sumie mogłem tak, miałeś rację. Miałem wydarzenie plus jeden i że zabiłbym ją tą jednostką.
Tam siebie potrafię wypalić, ty mnie nie.
Jednak ja chcę przedłużyć tę rozgrywkę.
<laughs>
<laughs> O mój Boże. Eee...
Spójrzcie na mój poziom w ogóle, ja ostatnio w ogóle. I tu się zabiję. Kart wszystko zależy.
Dokładnie. Ustawiczny łuki. Nie, tutaj dam spokój na razie na dole, mi się wydaje. Zrobię taki myk.
Tak. Powiększę sobie magię i po pierwsze... Nie ma żadnej magii w ręku, kurde! Cholera.
Ja to mówisz?
Ta karta to jest spójrz na rękę przeciwnika i wybierz kartę magii, yy, a, yy, czarów, którą chcesz mu wyrzucić. Niestety nie miał żadnej, więc zużyłem na marne. Nope. Dobra, na razie kończymy turę. Jak widzicie, strasznie przeważające fale stworzeń wystąpiły tutaj po mojej stronie ekranu. Dlatego teraz mam kiepską rękę. Zagram jeszcze jeden potem? Okej, zagramy jeszcze jeden potem. Ojej, o kurde, głupota w sumie. Cieszę się z tej karty bardzo. <laughs> Teraz ja patrzę z której, nie pusta ręka. <laughs> No właśnie, ja teraz narzekam, bo w, w dużej mierze to, co ci się trafi, to jest, znaczy to jest szczęście też, nie tylko umiejętność pokierowania daną jednostką i... A, bo zużył, zużył pięć punktów jazzzgod na tę moc, dlatego też miał tylko trzy punkty, więc nie za bardzo mógł cokolwiek zrobić. Mhm. Okej. Hmm. No to zabijemy jego i uderzymy tutaj, przebijemy się przez to. W sumie głupotę zrobiłem, znowu. <laughs> Okej, ta jednostka mi zginie, ale wolę się przebić tutaj. Przełożymy Lilim tutaj.
Kogo?
Lilim.
No to nie wiem, jak się moi nazywają.
Zrobimy tak. Przybierzemy karty sobie. I jeszcze nie, jeszcze to użyję. O, o bardzo dobrze. Na tą kartę też kupowałem. W otchłani. Żeby tak nie zdradzać szczegółów, jest gotowi. <laughs> Nie opowiem później o co, co ta karta potrafi. Ja to będzie musiał się mocno tutaj bronić na dole, żeby nie otrzymać tego jednego punktu obrażeń i w końcu przegrać.
Kurwa, to też magiczny atak.
Tak, tak, właśnie chodzi o to, że te, w tym szeregu właśnie dobrze mam ustawione postacie, które ma, uderzają magicznym, są magicznym strzelcem i uderzają magicznymi atakami. Pewnie chciał mi wystawić Banshee. O właśnie. Wstawia nawet Banshee. I robi się coraz ciekawiej. Powiększymy sobie siłę, żeby wystawić sobie...
Oho!
Właśnie. Władcę otchłani, który ma swobodny atak i może uderzać piątką na pięć cztery pięć. To jest bardzo silna karta.
Jeszcze dziewięć życia.
I odbierzemy sobie, zdejmiemy sobie ten czar z swojej ręki.
Ojeju!
Oczywiście straciłem też możliwość szaleńca postawienia. Oczywiście nie uderzę tą kartą teraz. Musimy zabić tę kartę. I poszarpać tego. Tak więc nic nie zrobię. Mógłbym go postawić oczywiście, ale nie mam miejsca w szeregu pierwszym, więc no po co? Dobra, teraz z kolei Jazgota. Zobaczymy, co poradzi sobie. Jak sobie poradzi teraz z tą właśnie... Te dwie karty są naprawdę dobre karty. Ja naprawdę mocno, jak zobaczyłem, tylko to musiałem je mieć. Znajdź kartę stworzenia, dodaj ją. Okej, okay, przetasował, żeby znaleźć... O właśnie, ciekawe, ciekawe. Wydaje mi się jednak, że rozgrywka i tak się może szybko bardzo zakończyć. Już zrobiłeś błąd. Jak nie? No jak nie? Nie pomijam fakt, że mogę tą kartą ci rozwalić jego i cię zabić.
Ojej, jak to zrobił?
Pomijam, pomijam też fakt, że nawet gdyby się zasło...
A nie, i tak w dupie jestem. No to co zrobiłem zrobić?
No tak, ale zrobi inaczej. Bo on ma swobodny atak i tak miałeś, miałem tę przewagę.
A, on ma swobodny atak.
Tak. Dokładnie. Mówiłem, nawet mówiłem...
Dobra. No.
Dobra, teraz ja wezwę Jazgota i pogramy jeszcze jeden meczyk, zobaczymy, może, może tym razem jemu lepsze, lepsze karty się trafią.
Dobra, już
A, nie! Jezus Maria, zacząłem normalną grę. Yy, okej. Tutaj, okej, widzę. Już. Zobaczymy, jak teraz nam się trafią ręce. Yy, <laughs> jakie trafią nam się karty.
Bieda tej.
Przetasujmy je.
Kurwa, mocno
Nie przepadam za nimi. Nie jest lepiej, nie jest lepiej, jednak... A jednak nie jest źle. <laughs> Użyjemy tej karty, który, po której zyskamy jeden punkt i będę miał możliwość wystawienia tej jednostki, szaleńca, który ma jednocześnie szeroki atak i niewrażliwość na odwet. Jednak bólem tej jednostki jest brak odwetu jakiegokolwiek. To szaleniec, tak? Jak się nazywam, zapomniałem moje normalne jednostki, nie takie ogniowe, takie, takie same wyglądają, tylko że w drugą odwrócone i nie są zapalone. Jak widzicie, w ogóle te punkty są punkty elo. Dobrze mówię? To są punkty, które się zdobywa po wygrywaniu meczy. On właśnie ja zwrócił wcześniej uwagę, że ma niezbyt ciekawy poziom.
Miałem pięćset zabił.
Miał pięćset, no właśnie. I potem spadł dramatycznie. Mhm. <laughs> eee, nie wiem, po co to zrobiłem w sumie. Okej, zrobimy taki myk. Ten, ta postać, helleński bibliotekarz to się nazywa. Jeśli on zostanie wystawiony na... O, bardzo dobrą kartę dostaliśmy czaru, zaklęcia. Yy, gdy on zostanie wkracza na pole, dobieram kartę. A to oczywiście atakuje Jazgota. No zobaczymy, jak sobie poradzi. Nie? To ta, ta jednostka jest tylko do wprowadzenia i do stracenia jej. Ona tylko zajmuje punkt, miejsce na... w rzędzie, w rzędzie. W rządzie, w rządzie. <laughs> A przepraszam, tutaj szeleszczę, zleję tą. Zdejmę ją z ręki. Ojej. O jest.
Yy, bezcielesne istoty dzięki temu bohaterowi dostają od Jazzzgota yy, plus jeden do życia. To jest strasznie nieprzyjemne. Bardzo nieprzyjemne. Bardzo.
Co tu lubię tych cielesnych słabo uderzają. Zawsze dają
Mało uderzają, co prawda. Bardzo nieprzyjemna postać. Bardzo. <laughs> um, w tym przypadku chyba będę zmuszony <laughs> zakończyć, tak, zakończyć rozgrywkę.
Zakończę odcinek.
I e, po pierwsze, on jest niewrażliwy na odwet. Kurde. Jednak ja go wystawię tutaj. Zobaczymy, jak zareaguje. Jazzzgod. Zrobimy tak. A nie, już nie mogę. <laughs> Cholera. E, zrobimy tak. <laughs> Dobra, trudno.
Dobra.
Uderzę nim tak czy siak, nie? Bo i tak jest niewrażliwy na odwet, a i tak go nie zabiję. Poczekamy do następnej tury, zobaczymy, jak Jazzzgod zareaguje tutaj. I tak, jeśli właśnie nie wystawi kogoś z przodu, do jasnej cholery wystawił. Pa, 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 pa. Jestem... <laughs> Pomachał mi. To nie w tym znaczeniu było pa, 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 pa. Yy, powiększymy sobie tutaj. To jest bardzo ważne. Hmm. Mm. Tak mnie nie zabije natychmiastowo. Hmm. Zastanawiam się, kurde, nad wyłożeniem tej karty, która byłaby jednak bardzo dobra. Jednak nie. Jednak nie. Nie. Zagramy inaczej. Zagramy w ten sposób, że zabijemy mu tego. Hmm. Nie mam szans na dole. Muszę się tu bronić. Jakoś w ten sposób, że ja przełożę kartę tutaj. Jednocześnie. Nie, to, to za, muszę, nie, zachowałbym tę kartę. Tak chętnie. Jednak żeby tutaj się obyło bez jakichkolwiek ruchów. Kurde! Nie wiem, nie. Ja bym sobie zachował tę kartę na niego. Wiecie? Jeśli tego nie... Nie, nie, dobra, trudno. Poszły punkty w diabły. Nieważne. Z piłeczką, szczęście. Tu popełnił trochę błąd Jazzzgod. Puścił bąka, tak, to był ten błąd. Chcę <laughs> rozproszyć przeciwnika. <laughs> Zobaczymy, jak to mu to pójdzie. Jakiś czar pewnie teraz zastosuje, jak sobie powiększył manę. No ciekawe, jeśli zniszczy mi... O, kurde.
I oddał turę nam. E, nieciekawie tutaj zrobił Jazzzgod, ponieważ y, on ma szeroki atak, ten szaleniec. Hmm. Kurde, mam tylko pięć punktów, to jest najgorsze właśnie. Mam pięć punktów tylko, chciałbym zużyć więcej. Uderzymy oczywiście, oczywiście, że uderzymy, póki mamy szansę. Wybierzemy jego. To jest y, Chart, który ma też swobodny atak. Jak na razie nie będę mógł użyć tej karty. Za to śmiało, śmiało zablokujemy tutaj te dolne ataki. Jeden przynajmniej. I powiększymy sobie manę. Tak, nigdy nie wiadomo, kiedy wyjdzie nam jakaś karta potrzebująca więcej many. I, i tak mam siły już dość dużo ulepszonej. I to był błąd też Jazzzgota. Co nie widzi, jakie mam karty na ręku. <laughs> Obśmiał mnie, właśnie. <laughs> Obśmiał mnie. <laughs> You think they know? Myślisz, że wiesz, jaka to presja? Grać w Inferno! E, tak, to tutaj się pośmialiśmy. <laughs> e, dodał, właśnie wziął kartę, która powiększy mu o jeden punkt atak tej postaci. Aj kurde, ciekawie zagrał. Ciekawie zagrał. Dobra. Okej, dobierzemy sobie jedno Destiny, czyli przeznaczenie, żeby sobie wybrać tę kartę. No, jest tak sobie. <laughs> Jednak y, powiększymy na stałe temu potworkowi, żeby mógł wyeliminować tego. Jednak straciłem też możliwość teraz swobodnego ataku, ponieważ ta karta y, dodaje też szał bitewny. A szał bitewny sprawia, że pod, nasza postać, znaczy ten stworzenie będzie atakowało każdą pierwszą jednostkę napotkaną w tym szeregu. Dobra, mam jeszcze... Kurde. Wiecie co? Gówno. Nie, nie, nie mogę. <laughs> Nie mogę, mam za mało punktów tutaj. Yy, więc zrobimy taki myk. Postawimy tego dręczyciela, męczyciela, zaatakujemy je tutaj i znowu blokujemy któryś z tych ataków. Cholera, i punkt został nam w tyle. Dobra, zakończmy. Ja tu ma lepszą talię ode mnie, nie, nie chociaż trudno określić. No i tutaj się przestaje ten problem. Kurde, no właśnie, zasłona ten... Aj. Fajnie. O kurde, jeszcze tutaj dostał y, wampir. Wampir Lord, znaczy się, ma niewrażliwość, nie dość, niewrażliwość na odwet. To jeszcze ma drenaż życia trzy, czyli jak uderzy, odzyska trzy punkty życia. A ja nie mogę przenieść tej jednostki, ponieważ ma szał na sobie i ona od razu zaatakuje i otrzyma trzy punkty od odwetu. To jest bardzo nieprzyjemna sytuacja w tym, w tej chwili. Jednak. Jednak nie jest lepiej. <laughs> Dobierzemy karty, ponieważ tam to... No nic tam nie mogło w sumie. Jestem skłonny też użyć tego.
Śmiało zaatakujemy tutaj. Nie będę się blokował, nie ma po co. Nie ma po co. Najgorsze jest to, że ja teraz, że on uderzył już i, i nie mam szansy go przestawić. Ach. Jednak pozbędziemy się tego pana. To na pewno. To jest for sure. I... Kurde. <laughs> Ha. Dobra, postawimy tutaj gryfa. Tak, właśnie jest to postać, którą możemy postawić i, i z przodu, i z tyłu. I postawimy maniaka. Tutaj. Uderzymy tak czy siak, ponieważ odwet jest tylko jeden, a i tak bym zginął w następnej rundzie. Oj, nieciekawe to się sprawdziło teraz dla mnie. O nie, bo nie może i tak uderzyć mojego bohatera. Nie wiem, czemu ściągam spodnie nagle automatycznie. <laughs> O cholera! Czy to jest karta stała? Tak, znowu się pytam o to samo. <laughs> Kurde, dobra karta. Kupiłeś ją, czy dostałeś ją gdzieś? Kupiłeś ją na tego, w otchłani? Czy ją miałeś? W talii dostałem. No właśnie, no właśnie. Hmm. A, widzicie, bohater Jazzzgota ma już na dwójce ma od razu siłę, a ma many ma na zero. Na starcie oczywiście. Ja mam na starcie dwójkę. Destiny, ale tak to pojedynce. Hmm, nieciekawe to się sprawdza, nieciekawie. Nieźle go poszarpaliśmy, ale widać, że odwet tutaj idzie z zdwojoną siłą nawet. Bo mówię głównie o tym wampirzym lordzie. Ile on kosztuje? On kosztuje sześć sześć. Mój, mój lord piekieł, czy jak to się nazywa? O właśnie, jeszcze ta karta. O kurde. Jestem zmuszony dobrać kartę. Nie jestem zadowolony z doboru. <laughs> O kurde. Niestety. Tak to bywa, że niestety się przegrywa. A jeszcze wykorzystam to za to, ponieważ tamto chcę mieć w zapasie. I czy się też... Głupota, no. Głupota. Bez sens. Bez sens. Chciałbym dostać możliwość zdjęcia tej karty, bo on ma w obu, wybuch, obszarowy wybuch, który uderzałby wszystkich w tym rzędzie. Jednak nie mam tej możliwości. W takim razie zasłonimy się w ten sposób, że zaatakujemy tutaj. Nieważne, że stracimy... O kurde. Postać. <laughs> Myślałem, że stracę tylko dwa punkty. I oczywiście wystawimy to, bo nasza postać ta nie zginie, ale jeśli on nas uderzy, to zginie on.
Jestem zmuszony też wystawić tę kartę tutaj. Jestem w strasznie kiepskiej sytuacji, jeśli nie dostanę zaraz jakiejś kuli ognia, co mi tak w sumie bardzo nie pomoże. On ma drenaż życia tak samo nawet na bohaterze. Niesamowite, ten wampir Lord jest niesamowicie dobry. Nic nie odebrałem. A po, a, a po jeden, bo to jest stawienie, to jest jeden. On w sumie teraz wystarczy, że będzie grał pasywnie w tym, w tych polach. Nie, w tych, w tym polu nawet może, czy w tym szeregu nawet może grać ofensywnie. Wystarczy, że w tym nic nie będzie robił. Tylko, że wystarczy nawet, że wystawi tutaj postać i tak, tutaj do, za dwa punkty, jeden, jeden punkt obrażeń za niech sobie, mógł y, dobrać sobie kartę. Co ja też jestem zmuszony teraz sobie zrobić. Tak, muszę dobrać nie dość, że tutaj. Tu jestem bardzo dobrą kartą, która mi teraz nic nie pomoże, niestety. Gdybym ją dostał wcześniej, to było mega super po prostu. No cóż, atakujemy tutaj. Dobiorę kartę za punkt. Nie wiem, czy to mi przesądziło o losach. Nie, dostałem ciekawą znowu kartę, której nie wystawię, bo musiałem wcześniej dobrać. I tak. Stawimy tutaj y, Impa. Ja go bardzo lubię. On, gdy przeciwnik zagrywa kartę, dzięki niemu przeciwnik też musi następną odrzucić. I zagramy też tak, że tutaj uderzymy tym. To jest y, zapłon. Y, efekt stały, y, postać dostaje co rundę jeden punkt obrażeń. Następny dostanie jeden i potem już zginie. dwa, dwa, trzy, cztery, sześć, dziesięć. dziesięć punktów obrażeń dostanę. Przeżyję to. Tak czy siak jest nieciekawie. Destiny. Zdjął mi z mostu karty, ale i tak musisz zdjąć. To nie, to nie działa w ten sposób, że jak zdejmiesz, to już niestety nic. Ale przynajmniej wrócił mi do ręki. Przynajmniej straciła moc te zaklęcie, które było na moim pustoszycielu, dręczycielu, prawda? I teraz masakrują mnie potwornie. Nie mam żadnych w sumie kart na stole. To jest potworne. I on dobiera sobie teraz smoka. <laughs> To jest straszne. Ja wiem, że on dobrał sobie smoka. S smoka. Dobra, ta karta się nie przyjmuje. Tą też nie. A tą nie, ta mnie denerwuje strasznie. Denerwuje mnie. On tak potwornie mnie denerwuje. I teraz jestem zmuszony powiększyć sobie tutaj siłę. Hmm. Jestem zmuszony. O, aj, cholera, ten wampir jest niewrażliwy na odwet. Strasznie. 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 Nie, ja już to przegrałem. Nie mam dość punktów, żeby wystawić tyle istot. Kurde.
Dobra, z samej racji bytu wystawmy. Co tu mamy? Hmm, to mi dużo nie pomoże. <laughs> Eee, par, pa, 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 pa. Dobra, dobra, wystawmy z tej racji bytu. Tutaj tego. Nie da rady. Gdyby tu, nie, nie da rady. Nie, nie, nie przewidziałem tego. Kurde, gdyby nie powiększył mu tym kowadłem jednego punktu obrażeń, postawiłbym tę wiwiernę tutaj. To jest wiwierna, tak? Teraz ćwiczona w dodatku. Ale co poradzić? Niestety. A tego impka bardzo lubię. Nie dość, że słodko wygląda, to jeszcze taki cwaniaczek taki, to jeszcze tę kartę podbiera. Ups, sorry. <laughs> Chciałeś te karty użyć? O! No i chciał jeszcze pewnie smoka. Smokiem się popisać, będzie chciał jeszcze pewnie wystawić. No. Właśnie smok jest też dobry, jeśli chodzi o to, że można go też wystawić z tyłu. Smoka wygra... No też miałem w talii. Smoka nie miał w talii. Musiał go kupić w otchłani. Masz trzy smoki przecież. Dwa. Dwa smoki. I przegrałem tę walkę. Ale bardzo ciekawe była. Teraz zdrowie, pozostałe zdrowie zero. Na początku widzieliście, jak się może cała sytuacja obrócić. Na początku ja dawałem radę, masakrowałem go w sumie, a potem... No trudno. Dobra, to by było na tyle. Opuszczam pole walki i opuszczam was. Do zobaczenia być może w następnych, jak już będziemy rozwijać swoje bardziej talie, to przedstawimy wam następne rozgrywki, już może niekoniecznie przeciwko sobie, ale też my może przeciwko jakimś graczom online. To był taki...
Polecamy, bo darmowo.
Polecamy dokładnie tę grę, ponieważ jest darmowa całkowicie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmikach. Siemanko.